Dobra, latarka.
Dobra, latarka, nie mamy stojaka na kamerę, dobra, ogarnie się.
Nie mamy stojaka na kamerę, dobra, ogarnie się.
Co ty mówisz?
Wycisz się na Discordzie.
No to.
Ale dobrze mnie słychać w grze.
<clears throat> No jak. <clears throat> No.
No to czekaj, to jak źle, to zrobię coś innego.
Więc brzmisz normalnie.
O, halo.
<clears throat> O, dobrze jest. On wszedł. Nie no, z Robkiem to inaczej się tu gra w to. Nie, dobra. O, zrobię tak, żeby był większy klimat.
Ej, tak szczerze, jedna z lepszych map.
<clears throat> No widzisz. <clears throat> Ty. Aha, ja mam spirita. Gdzie ten polas? Do dołu?
Nie.
Leży. Dobra, ej, tutaj ten leci dym, w sensie para. Nie, jednak nie.
Chyba ten duch. Event, event, event. A hunt. What the fuck? Demon, demon pewnie, demon, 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 demon.
Dobra. Gdzie jest demon? Dobra. Ej, Michał leży.
Ja uciekłem z domu, bo event był przecież.
Nie, to nie event, to stary hunt. Michał nie żyje. Tak, i on włączył komputer, ten duch. Jeszcze. Hello, ghost. Hello, ghost. Are you friendly? Do you kill me?
Przynajmniej wiemy, gdzie on jest.
Dobra. Stawię tu.
Ej, gdzie jesteś?
Temperatura. Tu.
Czyli jest w tym pokoju?
Tak. No nie zapalaj.
Czekaj, bo ja ustawię.
Nie ma światła. Co z tym butem? Aparat?
Kuźwa.
Czy co? Ghost, ghost, ghost.
Nie będzie. Dobra, mogę wziąć to?
Masz.
Gdzie to jest? O tu.
Co on tymi butami rzuca?
Where are you?
Co, że latarka?
Come here.
Zgasić?
Nie, nie gaś, bo zgasił światło. Czyli nie gaś, nie gaś, nie gaś. Where are you?
Piłka się tam rusza.
How old are you?
Kamera. Ej, kamera tu jest.
O kurde.
Come here.
Ej, są orby! Orby są, widziałem orby. To nie może być demon.
Nie może. Weź pozaznaczaj.
Są orby.
Hi, how old are you? Zimno jest, zimne temperatury.
Jak obrócić tą kamerę? A tak o, dobra. Aha.
Jest poniżej zera.
Trzeba je widać?
How old are you? Come here.
Chyba widać. Nie wiem. Chyba jest.
Where are you? Dobra.
Dobra, masz kamerę.
Hunt.
To nie...
Nie, event, event. Co ty zgasiłeś?
Przecież nie ma ani hunta, ani eventa. Po prostu korki waliło, bo żeś na zapalał światła.
A.
Nie no, widzowie, to jest dramat. To jest dramat, że mi się kamera chyba zacięła. Już jest dobrze. Dobra. Korki były tu. Chyba. Gdzie on polazł? Ty nie wiem, gdzie są korki. Czy one są po prostu tutaj na ścianie i jestem debilem.
Jak macie świeczkę, weźcie świeczkę i zapalcie.
Jestem debilem.
Jak będzie hunt i zgasi świeczkę, to wtedy Onryo.
No. Okej.
Nie mamy świeczki.
O Boże.
Będę ja
Co my w ogóle mamy? No nie wiem. No zaraz znowu wywali korki, bo ten debil powłączał to światło.
Żyje?
Nie. Nie, nie żyje.
No dobra.
Dobra, czujnikiem ruchu musimy z ten... Co to jest MF?
Znaczy ja mam krzyż. Włączył światło, włączył światło, włączył światło. W przejściu włączył światło. Tam, no są orby.
To patrz, doc.
To jest. No.
Co to jest? Made in USA? Jakieś... Dobra, teraz czy ten duch zgasił światło, czy po prostu korki? Alarm.
Ty już poszedłeś?
Tak.
Okej, musicie sprowokować go do hunta.
Ej, a jak?
Jeśli zobaczy was i będzie biegł mocno szybciej, to już wiemy, jaki to jest duch. A jeśli... Sekunda. A
Ej, kamerę zrzucił!
Ustawiać,
jeśli
Kamerę zrzucił.
jak ustawiać, weź.
zobaczy was i będzie niższa temperatura, tak jakby w pokoju jest niższa temperatura, dlatego powoduje, że on będzie szybciej chodził.
Ej, jak ustawiać rzeczy na czymś?
Dlatego włączcie korki, by się ogrzewało i zobaczcie na początku bez, jak będzie niska temperatura, jak szybko jest, a jak jest ciepła, żeby zobaczyć, czy to jest hantu, a jeśli to nie będzie hantu, to będzie...
Dobra, będę się cały czas odzywać na radio. Jak zginę, to będę krzyczał.
Dobra, to będzie raczej... Czekajcie, jeszcze tylko sprawdzę, czy dowody się zgadzają.
Nie za bardzo.
Idę zobaczyć te korki.
Tu. Mhm.
A gdzie są korki do zapalenia?
Tu.
Na dole w piwnicy.
Nie jestem.
Dobra. Ej, to wy piłką?
Gdzieś. A tu.
Wy piłką rzucacie?
Już odpalane jest. Światło, zapal światło tam.
Sprawdźcie EMF-a i takie inne rzeczy. Chyba huntuję.
Hunt!
Kurwa.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże! Spieprzaj. Śmieciu!
Dobra, biegnie szybko na świetle! Biegnie szybko na świetle!
Revenant, Revenant, Revenant.
Światło szybko.
Raczej, czekaj, sprawdzę tylko jeszcze szybko. Raczej Revenant, bo jak zobaczył tego, jak zobaczył Wojtka, to zaczął tak przyspieszać, to jest hit.
Ta.
Czekaj. Revenant. Tak, to będzie raczej na 99% to będzie Revenant.
No to co? No to jedziemy.
Może być tylko pismo ducha.
Co, jedziemy? Dobra, nikt mi nie odpowiada, to jadę.
Zaznaczajcie Revenant i spróbujemy jechać, bo nie jestem pewny, ale tak Revenant zaznaczcie. Pod tab. Pod tab, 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 tab.
Okej. Znowu kamera. Ma opóźnienie, super. Witam z powrotem.
Jakim to było Onryo? Czekaj, muszę przeczytać opis Onryo.
Ubezpieczenie. Wow. Dobra, czekaj. Onryo, jaki ma opis Onryo? Czekaj. Duchy.
Już sprawdzam.
Onryo, ja już sprawdziłem. Zgaszanie po... No, mówię, musimy kupić świeczkę, bo jak nie mam świeczki, to jest tak do dupki.
No wiem.
Bo my myśmy sprawdzili, że to jest Onryo, to by zgasił świeczkę. Które macie levele? Panowie, które macie levele?
Siódmy. Siódmy.
Co mówisz?
Wojtek? Jaki masz level, Wojtek?
Co mam?
Level!
A gdzie to sprawdzić?
13.
Boże. On ma 13?
Mam 13 mam, no.
To kup świeczkę, kup świeczkę, kup lampa, świeczka, świeczka, kup świeczkę. Możesz kupić świeczkę, kup świeczkę.
Lampa?
No ta taka świeczka, no lampa.
No dobra, no już jedną czy ile?
No i kupuj. Wiele, wiele, dwie chyba możesz max. I dodaj, i dodaj.
5 mogę, 4 mogę kupić.
No i dodaj, super. I teraz dodaj to wszystko.
Coś jeszcze kupić?
Nie, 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 ja już...
Krucyfiks?
Pododawaj, pododawaj, pododawaj po prostu rzeczy.
A jak to dodać?
No wchodzisz w menadżer sprzętu i dodajesz wszystko.
A, dobra.
Co możesz, to dodajesz, nie?
To jak to dodać?
No plusa klikasz, no.
A, dobra.
Menedżer sprzętu.
Dobra. Dobra. I gotowy. A, ja już jestem gotowy. A nie, bo ty nie wybrałeś mapy.
Nakrycie głowy? 3 kupię, 3 kupię, 3 kupię nakrycie głowy, te lampy.
No, znowu losowe bierzemy.
No kupuj, no. Ale on w ogóle tak szybko zaatakował. Ja myślałem, że to jest event, a chłopie, on do mnie podszedł i już jest ode mnie.
No.
Statywy 3 wezmę.
Ja myślałem, że on eventuje, bo my po prostu weszliśmy do domu i on już zaczął huntować, nie?
No.
Było takie... No bynajmniej szybkie, szybkie.
No dobra, wszystko już dałem.
Dobra, to teraz dawajcie, zaczynamy.
Dobra. Dobra, myślę, że to lasik będzie. Ogólnie. Phasmophobii. Ogólnie myślę, widzowie, że to lasik będzie.
Ale wybrałeś jedną z najcięższych map.
Phasmophobii.
Odpowiada każdemu.
No lasik Phasmophobii myślę.
Jedną z najcięższych map wybrałeś.
No to randomowo.
Dobra, Maria Gajton. Maria Gajton.
O kurde, to to.
Maria Gajto. Maria Gajto, nie?
Sprawdźcie ktoś, gdzie są korki, bo korki zostawił.
Nie. Nie wiem.
Sprawdźcie, gdzie są korki. Tak.
A chyba wiem.
To szukaj, szukaj, szukaj tutaj. No, dobra. A ja idę sprawdzić w tym czasie, gdzie są korki.
A wzięliście notatnik, czy brać notatnik?
Wziąłem.
Nie, jak na razie nie bierz, poczekaj, znajdźmy miejsce ducha. Korki są najbardziej po lewo, lewy róg mapy, na końcu lewy róg mapy, tak jak się wchodzi, to najbardziej po lewo do końca. Ja pójdę zapalę, wy już idźcie sprawdzać pomieszczenie.
Ej, Ewek, chodź ze mną na piętro.
Idźcie na piętro, ja tutaj przejrzę, idę przy okazji do tego.
Dobra.
Zawalę te korki, bo nie wiem, gdzie one są. Powiem wam, kiedy będziecie mieli odpalone korki.
Czy on włączył te korki? Nie.
Ale nie ma korków.
A ty masz jakikolwiek termometr czy coś?
W ogóle są wywalone korki?
No jest upośledzony czy co? Ty masz jakikolwiek termometr?
Maria Gorin to. Nie mam, no to ten zabrał chyba.
No to gratuluję. No to są, ale są dwa.
No czekaj.
I jak?
No idę zabrać termometr.
Jak tam, panowie?
Idę zabrać termometr.
Ale znaleźliście miejsce, w którym jest duch?
No nie no, przecież nie mamy jak.
Czekajcie, no a tu są korki!
O.
No to gratuluję.
Czy nie? To nie są korki. O, dobra, nie wiem, czy są korki.
Tamten pokój na samym... Pokój na samym...
XD.
Bo w ogóle temperatura nie spada.
Siema.
Nie spada temperatura.
Ale ktoś zawalił kloca.
No. Nie ma.
Tam nie ma.
Tutaj.
Nie tak, że...
Chodź, idziemy. No gdzie ty idziesz?
Ja pójdę szybko po kamerę.
Po co ty idziesz po tą kamerę? Na razie sprawdźmy, czy jest duch w ogóle. Ja pomóż mi szukania ducha.
Tak się boi o tego. Phasmofobii, że to jest, nie? Jest niesamowite. <coughs>
Gdzie jesteś?
Chodź, chodź. O! Drastycznie spadła, czekaj. Czekaj, czekaj.
Tu?
Czekaj, nie wiem, czekaj.
No bo Wojtek przyszedł, no. Dobra, totalnie nie wiem, gdzie ten duch jest, nie?
Mega trudna mapa, mega trudna mapa.
To jest, chłopie, dramat. Ja nie mogę.
No, trudna mapa.
Ty, Wojtuś, co sądzisz o strasznych historiach na żywo?
Za chwilę?
Po tej rundzie.
Korki włączę.
Możemy.
Dobra.
Korki włączone?
Nie wiem. A, tam, to dlatego. Dlatego pewnie, nie wiem.
Zapalę ci światło trochę. Mam uchylone drzwi, mam uchylone drzwi. Ale nie wiem, czy tu.
Gdzie?
To nie tu.
Ja porozstawiam kamery, w razie czego wszędzie, dosłownie. Czy tak...
Rozstawiaj, ale ja nie mam bladego pojęcia, gdzie ona jest.
No, żeby zobaczyć, czy jest temperatura.
Dobra, ja jak coś wyrzucam wszystko, co jest ten. Ja idę po nawodnienie jak coś.
Szajtu.
Więc no.
Włączam. Czekaj.
Dobra, widzowie, króciutka przerwa w jej streamku.
Szukaj orbu.
I no, króciutka przerwa.
Ej, bo jest jeszcze dwór, jest jeszcze tył domu.
Dobra, wróciłem. Coś się działo, coś się działo, halo, halo. Wszyscy żyją, dobra. Biegnę. Biegnę tylko gryz.
Ewek, mamy freezinga, nie wiem, gdzie to jest.
O? Co?
Żyjesz? Mamy freezinga i wiemy, gdzie to jest.
Ta, wiem.
Łazienka na górze.
Okej.
No. Dobra, ja...
Krucybolca, krucybolca, krucybolca.
Maria Gojko.
Czekaj, krucybolca bierz, krucybolca bierz. Chodź, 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 chodź.
Dobra. Maria Gojko, dobra, to porozmawiam, dobra?
No ale ono przynajmniej...
No tak.
No chodź, to trzeba powiedzieć.
Czy jak zwykle nie?
Maria Goiton. Are you here? How tall are you?
How tall are you?
Where are you?
Ale ona odpowiada każdemu, czy z osoby sam?
Tak, każdemu, każdemu.
Dobra. Każdemu, no tak.
Maria Goiton. Are you here?
No daj na kamerę. A weź.
Mega zimno jest w tym pokoju.
Dobra, zgaś światło, bo ja nie widzę. Nie widzę, że tak.
Maria. Spaliła, spaliła spirytus, spaliła krzyż, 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 krzyż.
Krzyż, idę ci zgaś.
Mamy, no.
Idźmy zanieść szybko, idźmy zanieść szybko kolejny, idźmy zanieść szybko kolejny, idźmy zanieść szybko kolejny.
Dobra. A nie ma!
Maria Goiton.
Jak to nie ma? Były dwa.
On...
Ty wziąłeś jeden krzyż?
Jeden jest. Ja wziąłem, ja wziąłem, ja wziąłem.
To weź to postaw tam, były dwa.
No postawiłem, wyrzuciłem go.
Dobra.
Zanieść świeczkę?
O, ale kamerę wziął.
A nie, nie potrzebujemy.
Orby, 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 orby.
Dobra.
Orb.
No, orby, serio?
Maria Goiton.
Można. Boże, znowu?
A no?
Znowu będzie ten, znowu będzie... Patrz, mamy świeczkę, daj świeczkę. Ja, chodź, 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 chodź ze mną, chodź ze mną. Tak, musisz mi wziąć tak. Weź to, weź tego EMF-a, weź EMF-a. A ja, chodź, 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 idziemy, idziemy. Musimy sprawdzić, czy jak będzie hunt, to zgasi świeczkę.
Nie boli na ten nos. Ogólnie nie wiem. Dziwnie mam z tym nosem ogólnie.
Maria Goiton. Are you here?
O, trójka.
Zapaliłem, zapaliłem.
Come here and show our ass. Co ja gadam? <laughs>
Show our ass.
Nie, źle powiedziałem.
Cześć. Gaś to.
Maria Goiton, come here.
Gdzie ty tego krucyfiksa dałeś?
Tutaj.
Okej. Może być.
Maria Goiton, come here. Where are you?
Dobra, panowie, jak coś, ja idę do was z tymi.
Ale jest kurde opóźnienie na kamerze, nie?
Z fingerprint.
To dramat.
Sprawdzimy jeszcze fingerprint, chociaż chyba nie może.
Nie mam tu MF.
Maria Goiton. Are you here?
Pismo dot spirit.
Mówcie, dlaczego wycham coś.
Where are you?
Cześć.
Dobra. Jest tam jeszcze jeden krzyż?
Spaliła krucyfiksa drugiego, Drugiego.
No, ciekawie się zapowiada, mnie denerwuje ta kamera. Na szczęście przechodzimy zaraz do strasznej historii, czyli to, co lubicie najbardziej na moim kanale.
Zamyka drzwi, zamyka drzwi.
Pójdzie tam.
Zamykała drzwi, zamykała drzwi.
Pójdzie do... Poczekajcie, chodźcie wszyscy do wana. Teraz pójdzie tam osoba, która ma najwięcej tego. Ewek, idź tam i sprawdź wszystko, bo ty masz najwięcej tego.
Orby są, orby są.
So.
Orby są.
A więc wysłali mnie na misję, tylko muszę
Dobra, no są. Ultrafiolet.
chyba kamerę znowu naprawić, żeby nie była zacięta.
Ewek, jak coś, to sprawdź, czy tam cokolwiek zrobiła. Wojtek, tylko już.
Ej, nie mamy IMF-a, ma ten?
Jest kurwa hunt.
Mamy.
Man, I'm dead. No to koniec, cały koniec.
No to musimy zobaczyć, musimy zobaczyć.
Koniec, widzowie, koniec. Pograny. Pograne, widzowie.
Cześć, tak, żeby go huntować.
Pograne.
To S.
Sprawdź, czy Ewek żyje.
Pograne.
Nie żyje.
Czy Wojtek mówił?
Ja też prawie nie żyłem, żeby mniej tego.
Żebym powiedział S.
Ty masz też mało psychy.
Dobra, wywalona, czekaj, idę sprawdzić, jakie mam tego.
<clears throat>
Dobra, tak, Onryo coś takiego to nie jest, bo nie zgasiła świeczki. Podczas tego jak z nią gadaliśmy, to ona nie zgasiła świeczki. Jakby jak huntowała FK.
Docy trzeba sprawdzić.
Trafne spostrzeżenie.
Czekaj, w takim razie, nie, dotsów właśnie, a no trzeba. Tak.
Świeczka zgasiła się.
Świeczka zgasła?
Tak, i zamknęło drzwi, zamknęło drzwi.
Ale huntuje.
Chyba tak, no zamknęło drzwi i świeczka.
Tak, huntuje, dobra, to jest Onryo, to jest Onryo, Onryo, bo to jest ten, to jak ona huntuje i ma ten, i ma...
Dobra.
Tylko ona huntuje?
To na pewno Onryo?
No nie wiem, tak mi się wydaje i tak nie możemy tam wejść, ale bo mi się wydaje, że patrz, jak ona huntuje i zgasi świeczkę, to wtedy to jest Onryo. Tak masz napisane, że w jej opisie, że Onryo wyjątkowe zdolności.
Nie gadaj, że nam się uda na sam koniec.
Zgaszanie płomienia może spowodować atak Onryo.
Ale on głośno mówi, kurde.
Więc...
Ja cały czas gadałem do niego i jak gdy jest zagrożony, ten duch będzie mniej skłonny do polowania. I to by się sprawdzało, bo przecież tak, jak były te krucyfiksy, to wiesz.
Dobra, to ja zaznaczam Onry, a ty zaznaczaj, co tam chcesz, dobra? Bo to wtedy ty albo ja będziemy hajs.
Dobra, to czekaj, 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 czekaj. To ja mogę zaznaczyć w sumie...
O kurde.
IMF-a nie sprawdziliśmy.
HDKam.
Jakby IMF był, to dobra, zaznaczam Poltergeista.
Poltergeista.
No zdrowie, to lecimy.
Dzięki. W ogóle mi nie odpowiadał, wiesz?
Kurde, widzowie. Widzowie, pierwszy raz miłą rzecz Michał dla Wojtka powiedział. To się zazwyczaj nie zdarza. Tak wam powiem.
No.
Ale Jurej?
No.
Poczekaj, co? Jak to Jurej?
Niesamowite.
<laughs>
Let me see Jureja. I jak coś się dowiem.
Jurej, czekaj.
Czekaj.
Jurej jest znany z wywierania silnego wpływu na ludzką psychikę.
Gdzie jest?
Słabość, zapalanie kadzidła w pokoju Jurej powoduje, że nie błąka się po lokacji przez dłuższy czas. No to... Jurej to rodzaj ducha, który powrócił do fizycznego świata zazwyczaj z nienawiści lub celu zemsty.
Ale powiem ci tak. Docy. Docy, nie mieliśmy docy. Znaczy mieliśmy docy, ale mieliśmy za mało tej. Ajajaj. Dobra, to co, koniec? Ewek, bo ty już wyjeżdżasz też.
Ta, to był lasik.
Dobra.
Fajnie, fajnie mi się grało, panowie, z wami.
No, fajny był, fajny był. No. Chłopaki.
Ta rozgrywka podobała mi się. Ale widzisz, nie darłem się, nie darłem się.
No, spoko.
Tak.
Raz tylko mnie rozśmieszyłeś.
No bo mi zamknąłeś drzwi.
Nie zamknąłem, ja nic nie zrobiłem. Znaczy, chodzi...
A mi się zamknęły drzwi przed nosem.